W Gdyni zawsze gromadzimy się na cmentarzu Redłowskim, aby oddać cześć ofiarom. 81 lat temu o 4 nad ranem Armia Czerwona przekroczyła wschodnie granice Polski. Było to konsekwencją oczywiście porozumienia Ribbentrop-Mołotow, zawartego w ostatnich dniach sierpnia. Szanowni Państwo, rozpoczął się w tym momencie kolejny rozbiór Polski. To porozumienie podzieliło Polskę pomiędzy dwa mocarstwa, Niemcy i Związek Radziecki.
Pierwsze składane kwiaty pochodzą od gdyńskiej rodziny katyńskiej, na czele delegacji prezes Barbara Pytko. Wieniec od prezydenta oraz Rady Miasta Gdyni, na czele delegacji gdyńskich radnych przewodnicząca Rady Miasta Joanna Zielińska.